Policja zabrała dostępy do profili social media LEXY. Ciekawe, czy w sumie pozostali zatrzymani też stracili dostęp. Jeśli tak, to w sumie będzie ciekawie i dość dziwnie, bo zatrzymane są praktycznie kluczowe osoby w polskim internecie. Chociaż może to tylko dotyczy LEXY, bo na przykład Budda też w sumie jest jakby, wiecie, podejrzany w tej sprawie, a dalej ma dostęp do swojego Instagrama i cały czas publikuje. LEXY, aby mieć kontakt dalej z fanami, założyła nowe konto, choć szczerze mówiąc nie do końca jestem przekonany, czy tak można. W każdym razie wrzucam wam storki, czyli relacje, które LEXY umieściła, żebyście mogli sami ocenić.
Wciąż z uśmiechem na twarzy, ja nie przestaję marzyć. Cokolwiek się wydarzy, cokolwiek zdarzy się, cokolwiek się wydarzy.
We are back, baby. We are fucking back. We're back. Clap. We are back.
Chyba najgorsze w tym wszystkim jest to, że LEXY zachowuje się na tych storkach tak, jakby wyszła jako jedyna, chociaż to nie jest prawda. No i wydaje mi się, że uśmiech tutaj raczej nie za bardzo jest na miejscu, bo trochę wygląda to tak, jakby się cieszyła, że pozostali zostali w tym więzieniu. Choć podkreślam, że wszyscy wyszli za kaucją, więc to, co napisała, jest nieprawdą.